W PRL-u nie trzeba było być chorym psychicznie, żeby trafić do szpitala psychiatrycznego. Wystarczyło mieć własne zdanie. System uznał psychiatrię za narzędzie represji. Ludzie niewygodni, opozycjoniści, działacze, nawet księża, byli diagnozowani jako chorzy. Zamiast procesu izolatka, zamiast więzienia kaftan i zastrzyki. Nie było wyroków, nie było apelacji. Decyzję podejmował lekarz lojalny wobec partii. Wielu pacjentów miało pełną świadomość. To czyniło ich cierpienie jeszcze gorsze. Leczenie polegało na podawaniu silnych środków psychotropowych, a także elektrowstrząsach. Bez zgody, bez znieczulenia. Pacjent miał przestać mówić, pisać, myśleć. Szpitale w Rybniku, Lublińcu czy Tworkach zamieniały się w więzienia bez krat. Czasem na lata. Rodziny nie mogły odwiedzać, nie było akt, nie było wyjścia. To była cicha kara za nieposłuszeństwo wobec władzy ludowej. Zbrodnia bez wyroku i bez pamięci. To były polskie historie. Prawda, która boli, ale nie może zniknąć.